Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota na tydzień od 17 do 23 kwietnia 2023 dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty dla każdego znaku. Pierwszy znak baran. 8 monet. Byk. Kapłan. Bliźnięta. Rydwan. Rak. Czwórka mieczy. Lew. Śmierć. Panna. Świat. Waga. Dwójka buław. Skorpion. Piątka buław. Strzelec. Pustelnik. Koziorożec. Słońce. Wodnik. Sąd. I ostatni znak ryby. Diabeł. Pierwszy znak baran. Ósemka monet. Porozumienie, dopasowanie, szukanie informacji, szukanie pomocy. To jest ciągła praca zawodowa, praca nad sobą. W tym tygodniu będziemy rozwiązywać problemy. Możemy stać się znaną osobą i szanowanym mistrzem. Poważnie podejdziemy do kwestii związku i miłości. Byk, kapłan. W tym tygodniu będziemy szukać naszej drogi duchowej. Porzucamy dawne przekonania czy wzorce, bo nasz horyzont myślowy zmienił się. Jest już inny. Weszliśmy na wyższy poziom. To jest tydzień mądrości, wyjaśnienia. Będziemy trzymać się zasad moralnych. Sięgniemy po pomoc lub ją damy. Tutaj jest duży przełom. Będziemy poszukiwać prawdy. Niektórzy wybiorą się na konsultację lekarską. To jest tydzień dojrzałości. Bliźnięta, rydwan. Ruszamy. Pędzą konie po betonie. W tym tygodniu możemy załatwić sprawy związane z samochodem lub otrzymamy mandat, więc noga z gazu. To jest tydzień planowania, jeżdżenia, podróżowania czy całej siły przekazu. Jedziemy po sukces. W tym tygodniu wygramy coś, a niektórzy niestety wplączą się w płomienny romans.
Rak, czwórka mieczy. To jest uleczenie, odpoczynek. W tym tygodniu znajdziemy czas wyłącznie dla siebie. Będziemy chcieli uleczyć ciało i duszę. To może być tydzień samotności duchowej. To jest czas przemyśleń i odpoczynku po wojnie. I szukanie dla siebie drogi, co zrobić. To też jest przeanalizowanie własnych działań. Tutaj jest brak komunikacji. W tym tygodniu niektórzy dostaną olśnienia, zobaczą prawdę. Lew, śmierć. Nie zatrzymasz życia. Życie trwa. Jakiś etap zakończył się. Zmiana może przynieść stratę. Na pewno nie będzie łatwa i prosta, ale jest konieczna. W tym tygodniu przejrzymy na oczy. Spotkamy kogoś ciekawego. Nasze doświadczenie będzie połączone z prawdą. I to spowoduje diametralną zmianę. Również zmienimy swój pogląd. To jest tydzień takiej transformacji. Panna, świat. Podróż. Podróż zagraniczna. W tym tygodniu dużo sobie uświadomimy. Zrozumiemy coś. Będziemy chcieli uporządkować swoje sprawy. Niektórzy będą chcieli nauczyć się języka obcego. To jest tydzień takiego wyzwolenia duchowego. Będziemy czuli zadowolenie, satysfakcję. Waga, dwójka buław. W tym tygodniu możemy być niezdecydowani. Możemy mieć wątpliwości. Możemy stać na rozdrożu drogi. Nasze działania zostaną tylko w myślach. To jest tydzień współpracy zawodowej, ale również takiej niepewności i lęku. To może być tydzień konfliktów, napięć. Również dostaniemy pomoc i dobre wiadomości. Skorpion, piątka buław. To jest tydzień aktywności fizycznej i zawodowej. Będziemy śmiali. Zaangażujemy się w czyjeś problemy. Zaplanujemy podróż. Dogadamy się z drugą osobą. Tutaj był jakiś konflikt w życiu osobistym. Dostaniemy nową pracę. Możemy dostać nowe zlecenia. Pokażemy swoje umiejętności. Pokażemy się z jak najlepszej strony.
Strzelec, pustelnik. W tym tygodniu możemy poczuć taki spokój. To jest tydzień ciszy. To może być tydzień samotności emocjonalnej, duchowej. Również trudno nam będzie zaufać. Niektórzy dojdą do wniosku, że nie potrafią żyć w związku. To jest tydzień przemyślenia. To jest czas wsłuchania się w swoje wnętrze i szukania dla siebie drogi. Również będziemy szukać takiej życiowej mądrości. Koziorożec. Słońce. To jest tydzień otwartości, serdeczności. Poszerzymy swoje horyzonty, horyzonty naukowe, horyzonty myślowe. Niektóre panie zajdą w ciążę. To może być tydzień optymizmu. Również niektórzy zaplanują podróż, a niektórzy uwolnią się od lęku i będą dążyć do prawdy. Wodnik. Sąd ostateczny. Wracamy do tematu, do poprzedniej niezałatwionej sprawy, którą mogliśmy zamieść pod dywan. To jest tydzień prawdy, oświecenia, zrozumienia. Sąd ostateczny to jest takie życiowe przebudzenie. W tym tygodniu możemy chcieć wyzwolić się od czegoś albo od kogoś. To może być tydzień takiego rozgrzeszenia z grzechu, z błędu. I ostatni znak, ryby. W tym tygodniu będziemy chcieli udowodnić swoją rację, ale możemy to zrobić w nieczysty sposób, bo strona przeciwna również może grać w nieczysty sposób. Również trudno nam będzie uwolnić się od niezdrowych przyzwyczajeń czy od diety. Również należy uwolnić się od niezdrowych więzi. To może być tydzień takiego przymusu, czyli ja tego nie chcę, ale muszę to zrobić. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot, dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.